Poczuj wyraźnie, jak każdy kolejny wdech i wydech cię zakorzenia bardziej, roztapia bardziej, rozluźnia bardziej, pozwala ci poddać się grawitacji, poddać się trzymaniu Matki Ziemi. Matka Ziemia nieustannie ma jakby rozłożone swoje ramiona w powitalnym geście, w takim geście zapraszającym. Ona nigdy się nie męczy. To jest chyba jedyna matka, która ma jakby niespożytą energię i jest nieustannie dająca. I nieustannie też zabierająca to, co nam ciąży, to, co powoduje na przykład, że jesteśmy zmęczeni. Nieustannie zabierająca i przetrawiająca nasze bagaże. Każdym kolejnym wydechem wypuść to, co jest twoim bagażem, to, co jest ci już zbędne, to, co cię obciąża. Może cię nawet boli. Oddaj. Nikogo tym nie będziesz obarczać. Oddaj to w dół, do ziemi. Jeżeli to cię przeciąża, jeżeli to cię boli, to znaczy, że już nie jest dla ciebie, że chce odejść. Po prostu wypuść. Puść. Pamiętaj o oddechu. Wdech i wydech. I teraz wraz z odpuszczaniem, wraz z uwalnianiem swoich bagaży, zauważaj, jak zaczynasz mieć coraz większy kontakt z energią życia w sobie. Ta może subtelnie drżąca, wibrująca energia, bo żyjesz. Żyjesz w tym ciele. To życie nie jest wieczne, to życie w tym ciele, natomiast ta energia jest wieczna. Ona nie ma początku ani końca. Ty się nigdy nie zaczynasz, nigdy nie kończysz. Aczkolwiek doświadczenie tego ziemskiego życia jest między innymi o odpuszczaniu, o żałobie, bo wszystko się tutaj kończy. Wszystko, co się zaczyna, też umiera. I być może ta dusza nasza wybrała sobie bycie w ludzkim ciele, aby właśnie tego doświadczać. Doświadczeń narodzin i śmierci, tej fali i wszystkich emocji, które się z tym łączą. Uwalniania emocji. Ból, smutek, żałoba, doświadczenie odchodzenia. Jeśli jest to twoje doświadczenie, jeśli jest pamięć takiego doświadczenia, pozwól temu po prostu być. To jest brama. Nic innego.
ale też coś niezwykle ważnego, coś niezwykle doniosłego. To łatwo też przeoczyć, łatwo gdzieś się siłować i wtedy pojawia się cierpienie. Cierpienie to jest niezgoda na to, co się wydarzy. Jeśli jest pełna zgoda i akceptacja, znika wszelkie cierpienie. Może być ból, ale on nie jest cierpieniem. Niech się uwolni to, co chce się uwolnić. To, co jest gotowe. I gdzie to jest w ciele? Cokolwiek teraz dominuje w twoim doświadczeniu, jeśli to jest zmęczenie, to gdzie ono mieszka najbardziej? Może mieszka w twoich barkach, może jest ciężarem, napięciem w barkach. Cudownie. Zrób głęboki wdech i wydech do tego ciężaru, do tego napięcia, do tego zmęczenia. Zaproś to jak długo oczekiwanego gościa. Jeśli to jest jakaś ekscytacja, jakieś przeżycie, może w sercu, może w przeponie, idź tam, jak za kagankiem, jak za światłem. To jest twoje prowadzenie. Wdech i wydech. Rozluźnij język, rozluźnij szczęki. Rozluźnij wszystkie mięśnie. Puść kontrolę. Potęga obecności. Jesteś. Bycie. Tu, teraz. Całkowicie. Ten moment nie ma początku, nie ma końca. Jest takim bezkresnym absolutem. To jest takie właśnie zatrzymanie. Tutaj już nawet nie ma ruchu. Wszystko się dzieje jednocześnie, równolegle. Wszystko się zaczęło i wszystko się skończyło w tym samym czasie. Wszystko się zaczyna i wszystko się kończy. Uwolnij oddech, puść kontrolę. Jeśli zauważysz zasypianie, odpływanie, zauważ to i wróć do obecności. To jest taka cienka granica. Jak puszczamy kontrolę, no to się rozluźniamy. Rozluźnianie jest takim już nawykowym zaproszeniem do zaśnięcia, do odpłynięcia w sen. Ale oczywiście nie o to chodzi, żeby walczyć ze snem też, ale nie o to też chodzi, żebyśmy tutaj sobie poszli w drzemkę. To jest właśnie o obudzeniu się.
I wystarczy moment obudzenia, aby wszystko się zmieniło, aby zadziało się przypomnienie tego, czym jesteś tak naprawdę. Ten absolutny moment tu, teraz. Zauważaj oddychanie i idąc za falą oddechu, powędrujemy przez partię ciała. Obejmij świadomością swoje stopy i zamieszkujące je życie. Palce stóp, podeszwy, krawędzie, pięty, prawa i lewa stopa. Obejmij czule świadomością kostki nóg, łydki i golenie. Obejmij świadomością kolana prawe i lewe. Wdech i wydech. I obejmij świadomością uda prawe i lewe. Rozluźnij je jeszcze bardziej. Poczuj skórę na udach. Poczuj też całą swoją prawą i lewą nogę. Oddychaj do nóg. Wdech i wydech. Niech nogi odpoczną. Poczuj w nich energię. I przenieś uwagę do swojej miednicy i rozgość się w niej jak w kolebce, jak w naczyniu nieskończonym, pamiętającym wszystkie twoje poprzednie wcielenia. Głęboki wdech do miednicy i wydech. Poczuj, jak z miednicy nieustannie rodzi się życie z każdym kolejnym wdechem. Na nowo się odradzasz. Wdech i wydech. I na wydechu wypuść wszystkie fałszywe, bolesne wzorce. Wszystkie przekonania, które mogły zamieszkać w czakrze podstawy miednicy. Wypuść. Wszystkie fałszywe, toksyczne przekonania na temat seksualności, na temat uwarunkowań związanych z prawem do bycia tutaj, tym, kim jesteś, tą, kim jesteś. Nie ma żadnych warunków.
Poczuj, jak możesz odpocząć w prostym istnieniu intuicyjnym, dzikim, zwierzęcym, pierwotnym. Jestem i mam prawo tu być. Jestem i czerpię z bycia pełnymi garściami. Żyję, jakby to był najcenniejszy moment, jedyny moment życia. Jakby, bo tak naprawdę jest, jakbyś nigdy nie wiedziała, czy kolejny moment nastąpi. A więc czemu nie oddać się tej chwili na 100%? I tutaj też nie ma lęku. To nie jest miejsce lęku. To jest całkowitego zaufania, poddania, ufności. Przesuń uwagę na plecy. Poczuj, jak plecy biorą. Te plecy, które lubią tak dużo na siebie brać, jak plecak jakichś ciężkich rzeczy. Zrzuć ten plecak, zrzuć wszystko, co na nim mogłaś do tej pory nieść. Zrzuć i poczuj, jaka pojawia się ulga, przestrzeń i jak nagle pojawia się otwartość na branie. Poczuj, jak możesz się oprzeć. Nawet jeśli się o nic konkretnie nie opierasz, to poczuj, że za tobą jest wszystko, co jest ci niezbędne do wsparcia. Może tam też są twoi przodkowie, dobre duchy, aniołowie, święte istoty, które ci błogosławią, dotykają, trzymają cię ciepłymi dłońmi, masują. Poczuj ciepło w plecach. Poczuj, jak rozluźnia się dół pleców, środkowe plecy, łopatki, całe twoje plecy. Oddychaj do pleców. I przesuń uwagę na przód tułowia. Poczuj, jak delikatnie oddycha twój brzuch, jak płonie w nim ogień, jak rozluźniają się jelita, jak uwalniane są wszystkie emocje, jak rozsopływane są węzły, jak rozbrajane są wszelkie zapory, jak płynie spokojną rzeką energia przez twoje jelita, emocja. Jak jest takie absolutne tak na wszystko, co czujesz, bez wahania. Oczywistość tego, że możesz czuć to, co czujesz w pełni i że jest to już tu i teraz przyjęte i w pełni zaakceptowane.
I przesuń uwagę na splot słoneczny. Poczuj, jak rozświetla się, jak wielkie słońce. Jak płonie odwaga w przestrzeni trzeciej czakry. Jak jest jasna, jak jest ciepła, jak jest słodka, jak miód. I przesuń uwagę do klatki piersiowej i do serca i poczuj, jak rozkwita twoje serce, jak różowy kwiat, jak lotos. A może wygląda jak kwiat wiosenny. Jest delikatny i niezwykle piękny. Twoje własne serce. Rozszerz uwagę na płuca, jak oddychają, jak dwa białe skrzydła, może skrzydła łabędzia. Wdech i wydech do prawego i do lewego. Poczuj całą swoją klatkę piersiową i poczuj, jak ona wraz z oddechem, unosząc się i opadając, lekko porusza twoimi barkami, a tym samym też całymi rękami. Jak lekko falujące skrzydła, jak dwa wiosła po dwóch stronach twojego ciała. I potrzebujemy prawej i lewej strony, yin i yang, męskie i żeńskie, abyśmy równo mogli przez życie płynąć, lecieć. Poczuj, jak powiązana jest prawa ręka z lewą. Poczuj, jak płyną energie w twoich rękach, w dłoniach, w palcach. Jaki kolor ma energia, która może właśnie teraz buzuje w twoich dłoniach. Jaką ma temperaturę. Wdech i wydech. Poczuj nadgarstki, przedramiona, łokcie, ramiona, prawą i lewą rękę. I z kolejnym wydechem przesuń uwagę do szyi, do gardła i niech się tutaj uzdrowi to, co jest do uzdrowienia, niech się uwolni to, co jest do uwolnienia. Niech twoje gardło stanie się otwarte, silne, głośne, jasne, klarowne. Wdech do gardła, do szyi i wydech. I na kolejnym wydechu przesuń uwagę z szyi i gardła do głowy.
Wdech i wydech. Może tam się nazbierało dużo napięcia. Bywa, że akurat głowa szczególnie dużo zbiera. Jeśli tak jest u ciebie, to daj to, co jest jej potrzebne, mogła odpuścić, aby nawet kości czaszki się mogły rozluźnić, aby mózg się rozluźnił, aby cała twoja twarz się roztopiła, rozluźniła, rozmiękczyła, aby twoje szczęki się rozluźniły, mięśnie na twarzy, gałki oczne. Jak się rozluźnia twój język, jak miękną twoje wargi, jak twoje czoło staje się gładkie jak jezioro, jak tafla jeziora. Poczuj, jak rozluźniają się twoje uszy, skóra na głowie, cała głowa. I poczuj, jak teraz cała miękniesz, jak się rozluźniasz, jak się roztapiasz. Poczuj się jak woda. Jesteś w dużej mierze wodą. Poczuj, jak ta woda, która przebywa w twoim fizycznym ciele, teraz jest coraz bardziej czysta, krystalicznie czysta. I jak to, co w niej wzburzone, się uspokaja, jak harmonizuje, jak wyrównuje w tym kołysaniu przez świadomość, obecność. Nieustanne teraz kocha, jest miłością. Jak się odnajduje twoje fizyczne ciało w tej nieskończonej przestrzeni miłości. Jak się odnajdują wszystkie twoje emocje, wszystkie twoje części. Jak się odnajduje twoje małe ja, twoje dziecko. Może jest jakieś miejsce albo miejsca w ciele, które chciałabyś teraz dotknąć, spotkać, może siebie objąć. Daj to sobie. Dłonie mają ogromną moc, ogromny ładunek energii. Gdy tą energię spotykasz z własnym ciałem, gdy na przykład dotykasz jakiegoś miejsca, to właściwie się samo leczysz, samo kochasz. Jeśli jest jakiś przekaz, który chciałoby twoje ciało, twoje jestestwo usłyszeć, typu wszystko jest w porządku, wszystko jest w porządku, ty jesteś w porządku, ty jesteś doskonała, ty jesteś cudem. Kocham cię, miłuję cię, adoruję cię, zachwycam się tobą, sobą.
Wszystko to, czego kiedyś nie dostałaś, wszelkie wspomnienie braku, frustracja, niezadowolenie, gniew, niech teraz stają się ukojone, usatysfakcjonowane przez sam fakt, że to była tylko iluzja, że prawda jest taka, że nic ci nie brakuje, że jesteś kochana, że nie musisz tego szukać nigdzie na zewnątrz. Już od teraz, na zawsze. Niech to się zapisze, niech to się zapamięta. I powoli, powoli zacznij pogłębiać swoje oddechy, powoli zacznij poruszać swoim ciałem, tak jak ono by tego chciało. I w swoim czasie łagodnie zakończ.